I dzisiejszy odcinek będzie nosił tytuł Słowo do Pastora, część trzecia. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny chciałbym, po raz trzeci chciałbym zwrócić się z refleksją, z zachętą, z takimi uwagami do osób, które angażują się w pracę usługiwania, nauczania w oparciu o list świętego Pawła do Tytusa. Tym razem będzie taki, takie hasło, taka zachęta do tego, aby być wzorem. I apostoł Paweł do tego męża Bożego Tytusa w rozdziale drugim czytamy taką wypowiedź, taką zachętę, takie ukierunkowanie dla niego. I chciałbym to przeczytać. I będę chciał przeczytać dokładnie od wiersza siódmego i dodatkowo wiersz ósmy. We wszystkim stawiaj siebie za wzór dobrego sprawowania przez niesfałszowane nauczanie i prawość, przez mowę szczerą i nienaganną, aby przeciwnik był zawstydzony, nie mając nic złego o nas do powiedzenia. Kolejnym ważnym przesłaniem dla osób zaangażowanych jest to, że my nie tylko mamy robić postępy, nie tylko mamy głosić Boże Słowo, ale my mamy także sami siebie stawiać za wzór nienagannego, prawidłowego postępowania, nacechowanego prawością, szczerością, nacechowanego miłością, tymi Bożymi, fundamentalnymi cechami, które mają przejawiać osoby zaangażowane w służbę Bogu. A więc każdy pastor, nauczyciel, pracownik, duszpasterz, różne nazewnictwo jest w różnego rodzaju kościołach, denominacjach, związkach wyznaniowych, ale mamy na myśli osoby zaangażowane w służbę, aby każdy z nas musi stawiać siebie za wzór. Musi o tym pamiętać, że moje życie musi być w pełni podporządkowane temu, co głoszę, temu, co mówię. Muszę tak, tak żyć, jak nauczam. Tak musi być prowadzona moja rodzina, tak musi prowadzony być mój dom, tak musi też jakby do, do tego się też przykładać moja małżonka, moje najbliższe środowisko. My musimy być pewnego rodzaju wzorem. My musimy mieć tą jakby podstawę do tego, żeby powiedzieć, zobacz, ja tak żyję. W moim życiu jest tak, jest tak, jest tak. Staram się tak postępować. Dlatego, że To jest pewnego rodzaju fundament, kolejny element tego fundamentu, na którym my stoimy. Bo kiedy my się staramy być wzorem, kiedy my się staramy być jakimś przykładem, to my właśnie dążymy do tego, aby ta osoba, z którą pracujemy, czy której zwiastujemy Boże Słowo, ona miała w nas oparcie. I ona miała też zachętę do tego, że ten człowiek to jest taki, to jest prawdziwe to, co mówi, dlatego że on tak żyje, on tak postępuje, on tak, tak naśladuje Chrystusa, jak głosi. On tak wierzy, jak mówi. Jak on tak dąży do tego i te same cele, które wytaczy, wytycza innym, sam sobie stawia. On je osiąga. To jest coś bardzo ważnego. Jeżeli często my sami opieramy się na ludziach, wiadomo, że powinniśmy się opierać na Bogu, ale ogólnie mamy taką tendencję, ja myślę, że nawet taką potrzebę, aby współpracując z kimś, mieć w nim oparcie, mieć w nim zachętę. I właśnie każdy nauczyciel, każdy kaznodzieja, każdy pracownik na niwie Bożej powinien być tego rodzaju osobą, która niesie zachętę przez to, że żyje tak, jak mówi, że postępuje tak, jak naucza. I dla tych, którzy nas słuchają, dla tych, którzy Ciebie słuchają, jest to zachętą, jest to przekonywujące. I dlatego każdy z nas, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, kaznodzieje, pastorzy, nauczyciele, powinniśmy dążyć do tego, żeby być wzorem, żeby być przykładem i móc siebie dać za przykład do naśladowania, za przykład do zaangażowania, za przykład do poświęcenia. To jest coś bardzo, bardzo ważnego w naszym życiu. Jeżeli spada, ten spada i pojawia się deficyt takich wzorców, przykładów. W dzisiejszym właśnie czasie my widzimy, że młode pokolenie, nasze dzieci, często mówimy, nie mają wzorców. Podważane są autorytety. Na jakiej podstawie są podważane autorytety? Właśnie na podstawie tego, że ludzie często coś mówią, deklarują, ale nie żyją tak. Kaznodzieja, nauczyciel Bożego Słowa ma być osobą, która tak jak mówi, tak żyje, tak postępuje. Ja wiem, że to nie jest łatwe i dzisiaj chciałem się z wami podzielić tą zachętą. Zachęcić siebie, zachęcić was. Dążmy do tego. Starajmy się o to. Jeżeli w czymś nie domagamy, to też bądźmy w tych tematach szczerzy. A nie próbujmy, często się zdarza, że przywódcy kościelni tłumaczą to sobie, a gdybyś był na moim miejscu, to byś to i to. Bracia, to nie są, to nie jest wytłumaczenie. To nikogo nie przekonuje. Prawidłowym wytłumaczeniem będzie nieraz się przyznać do błędu, ale naprawiać, poprawiać, korygować swoje postępowanie lub zachowanie. Niech nam dobry Bóg miłościw będzie, aby w naszym, naszej pracy jednym z fundamentów naszej posługi było nasze życie jako wzór dla tych, wśród których pracujemy, wśród których usługujemy. Niech nam w tym jeszcze raz powiem, dopomoże Bóg. I niech nas wszystkich Pan Bóg błogosławi. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.